Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj trzydziesty dzień marca, jest bardzo ciepło, dwadzieścia cztery stopnie tutaj u nas w cieniu, więc to są temperatury do niemal, niemal letnie, które się w marcu zazwyczaj nie zdarzały. W zasadzie dzisiaj jest rekord podobno temperatury w marcu, odkąd notowano, więc to idealny moment, żeby sobie poprzeglądać trochę rodziny pszczele. Ja już jestem po przeglądach w większości uli. Na koniec sobie zostawiłem ten do filmu. Jak mi zostanie czasu, to zawsze taki film nagram, więc tradycyjnie ta sama rodzinka, co, co, co z przygotowania do zimy. I zobaczymy, co tutaj jest, ile jest czerwiu, ile jest pokarmu, bo pamiętajmy, że jeszcze pszczoły tak, no, no, dzisiaj, jutro to może tam noszą jakiś nektar, choć wątpię, bo nie wiem, czy u mnie jest z czego, ale później tych, tych, tych dni takich cieplejszych nie będzie aż tak dużo i musimy zadbać o to, żeby jeszcze pokarm w ulu był. Nie za dużo, nie dziesięć kilo, bo już niedługo będziemy nadstawki stawiać, ale jeszcze pięć kilogramów takiego zapasu dla pszczół na rozwój, na wychów, bo pamiętajcie, że pszczoły bardzo dużo teraz zużywają węglowodanów na wychów czerwiu i mało tego, pszczoły młode, które się wygryzają, one od razu po wygryzieniu idą i, i spożywają bardzo duże ilości pokarmu, więc te, te, ten czerw codziennie przybywa tych młodych pszczół i musimy pamiętać o tym, żebyśmy czasem tutaj nie przeholowali, że, że nam braknie pokarmu, bo będziemy mieli ul bardzo lekki. Ja sobie kontrolnie zobaczę, no jest już lżejszy niż ostatnio na pewno, ale nie, nie jest, nie jest lekki. I okej. Zdejmujemy tą folię. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to to, że są pszczoły za zatworą, wiszą sobie z jednej i z drugiej strony. To już jest znak, że to gniazdo jest ciasne, choć ja jestem zwolennikiem trzymania ciasnych gniazd o tej porze, żeby wszystkie plasty były wykorzystane, zagospodarowane, ładnie zaczerwione. Pszczoły nam się nie wyroją o tej porze, jak je trochę tak przyciśniemy tutaj w, na mniejszym gnieździe, a mamy takie bezpieczeństwo, że nie uchłodzimy gniazda, że nie wstrzymamy rozwoju, jak przyjdą niższe temperatury, przymrozki w nocy, przecież to w marcu, początek kwietnia, kwiecień, przymrozki to jest nic nadzwyczajnego, więc żeby tym pszczołom było łatwiej utrzymać ciepło, to to gniazda, te gniazda ja do tej pory trzymałem takie małe, ale już teraz nadchodzi moment, w którym będziemy te gniazda sukcesywnie poszerzać i za półtora, dwa tygodnie już kłaść nadstawki, więc dzisiaj przejrzymy sobie tą rodzinkę i zobaczymy. Na pewno coś tutaj damy, ale ocenimy, ile plastrów trzeba tutaj wstawić. Ja już dzisiaj w niektóre rodziny wkładałem normalnie ramki z węzą, niektóre ramki z suszem. No ta ramka jest cała z pokarmem, widzicie, więc okej, ona jest takim zabezpieczeniem tutaj. Przesuwamy sobie ją.
Zobaczymy, ile jest czerwiu. Tu też raczej pokarm. O, i ja będę dmuchał, żebyście wy coś widzieli, bo ja potem patrzę na tych filmach, rzeczywiście tak nie widać dokładnie, co jest na tej ramce. Ja mówię, co jest, ale wy możecie mi nie wierzyć. No tutaj jest pierzga. Zona, zona pierzga, więc jak jest tutaj pierzga, to pewnie na tamtym plastrze już jest czerw. Pierzga i pokarm, tak? Dobra, ta ramka jest bardzo lekka. No ona jest cała zaczerwiona w jajkach i w larwach. Matka pszczela z czerwonym opalitkiem. To pewnie widać. No i cała ramka ładnie zaczerwiona. Więc to już jest pierwsza ramka z czerwiem i z matką. Pamiętajcie, że jak o tej porze się poszerza gniazdo, to żeby nie wkładać tak jak w maju, gdzie zapobiegamy nastrojom rojowym, ramkę z węzą w środek gniazda, bo taka ramka to jest jak zatwora w tym momencie. Jak przyjdą zimniejsze temperatury, no tutaj jest czerw kryty na całej ramce. Tutaj również. Ja też tak rzucam okiem, bo dziś jest bardzo ciepło, na jakość czerwiu, wygląd czerwiu. Ja zawsze jestem, no bardzo zwracam uwagę na czerw, bo to jest, czy nie ma jakichś chorób, oznak, bardzo szybko by trzeba reagować, jakby coś się pojawiało. Dla mnie przyszłością, no oczywistością jest, że przyszłością rodziny jest czerw i tutaj on zawsze musi być zdrowy. O ile jak jest rozstrzelony i jest to wina matki, to pół biedy, gorzej gdy jest rozstrzelony, a to jest powód tego, że pszczoły usuwają zamarłe larwy, wtedy musimy szybko znaleźć przyczynę takiego problemu, czy to węza, wszystko trzeba brać pod uwagę. Tutaj cała ramka w czerwiu krytym, bo teraz były te po zimie rodziny, które padły gdzieś tam jakimś pszczelarzom. Mam nadzieję, że nie mam takich w okolicy i ktoś to zostawił, a tam były jakieś choroby, no to pszczoły poszły i rabowały to wszystko i mam nadzieję, że wiecie, że tutaj się gdzieś nigdzie nic nie przyniosło. Ja zawsze uczulony jestem bardzo na to i trochę się tego zawsze obawiam. Tutaj jest no wszystko w porządku. Kolejna ramka pięknie zaczerwiona. Od góry do dołu w zasadzie. No to jest cecha bakwasta, że one już o tej porze mają ramki kwadratowe w czerwiu, a pokarm sobie gromadzą z boku. I nawet gdyby teraz spadły temperatury, to ta rodzina jest tak silna, że te ramki z pokarmem z boku sobie obsiada i to nie będzie jakiś problem. No chyba że tam minus dziesięć by się pojawiło, ale to nad, przez dłuższy czas, ale to raczej nie. Ta też jest lekka. No, cała w pierzdze. I teraz zerknę, czy nie ma tu czerwiu. Nie ma czerwiu.
Tylko pierzga, to ja będę poszerzał, bo zawsze poszerzamy na, po obu stronach kuli czerwiu. Albo po jednej, jak ktoś nie ma ochoty do końca grzebać, a się spieszy, a ma dużo uli do zrobienia. Ale na pewno nie, nie, nie w środku, więc tak. Tu jest ramka z, z pierzgą, świeżutką, widziałem ją. To tutaj wstawię ramkę z suszem. Mam taki jasny. Trochę pokarmu tu jeszcze jest i te ramki muszę zużyć, bo, bo tego potem nie, nie wstawię nigdzie do żadnej miodni czy coś. One niech to szybko, tu jest parę, bardzo mało tego pokarmu, ale to było z wycofywania jesiennego. Tutaj wkładam tą ramkę, a tu raz, ta ramka nie. Raz, dwa, trzy, cztery te ramki są całe w czerwiu. Ja je traktuję jako jedność, jako całość, jako kulę i nią się przesuwam w lewo, w prawo. Nie dzielę tego, więc tak, z tej strony poszerzyłem ramką suszu i teraz tą kulę czerwiu dosuwam i tutaj wstawiam kolejną ramkę z suszem, tu już z węzą dam. I wtedy ta kula czerwiu jest taka, a pszczoły i matka pszczela sobie czerwi w koło. I poszerzy się to o tę ramkę i o tę ramkę. Przyjdziemy tu za tydzień czy za półtora i poszerzymy znów w ten sam sposób. Tak, i już będziemy mieli cały korpus, a później już przyjdziemy z nadstawką. To jest technika poszerzania gniazd pszczelich bardzo prosta, skuteczna i bezpieczna przede wszystkim. Są tam te jakieś techniki dzielenia moment o tej porze. Pewnie nie byłoby to jakimś wielkim błędem, ale ja nie robię takich rzeczy, bo po co to robić? Niektórzy twierdzą, że pszczoły szybciej odbudują węzę, jeśli włoży się w środek gniazda. I to jest prawda, niemniej ja nie widzę potrzeby im tutaj jeszcze przyspieszać jakiegoś odbudowywania węzy. One sobie same naturalnie tą węzę odbudują. Gdybym teraz nie poszerzył tego gniazda, to mi się wydaje, że za tydzień za zatworem byłyby już ramki dzikiej zabudowy i to wszystko by poszło na zmarnowanie, bo musiałbym to wyciąć, narobiłbym sobie bałaganu, dodatkowej pracy i przede wszystkim pszczołom, bo wybudowałyby plaster, a ja bym musiał go zabrać i zniszczyć. Z tego co pamiętam, to tu była matka. Tak, jest. Zawsze sprawdzę, to wiem, że nie jest zagnieciona. Nic się nie wydarzyło. I tu w, te, w to miejsce węza, bo tutaj jest pierzga, a tu pokarm i tu też pokarm, więc tak jak mówię, nie dzielę, ale dosuwam. I to jest z, mojej, z mojego wosku węza, grubsza, taka co ma czternaście trzynaście kilogramów, arkuszy na kilogram. Ja uwielbiam taką węzę. Wkładamy ją tutaj. Ona jest bardzo szybko odbudowywana, ale przede wszystkim się w miodarce nie wyłamuje. Pszczoły, no super sprawa jest grubsza węza. Wiadomo, że jest trochę mniej ekonomicznie, ale ten wosk później i tak do nas wraca. I tutaj dosuwamy. I tą ramkę z zapasem całym, tak jak mówiłem, też dosuwamy. No i zatwora też jeszcze pójdzie. Później się ją tam wycofa, ale jak już jest, była na zimę, to niech będzie.
I teraz tak, zobaczę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć ramek, więc mają tu wejść jeszcze trzy ramki. Ta jest zatwora, czyli to jakby będzie tu ramka i tu miejsce na dwie ramki. Zgadza się to miejsce. Gdyby się było, było troszeczkę za mało, to ja już w tym momencie lekko te ramki zsuwam bardziej, żeby myśleć o przyszłości, żeby się tu zmieściły te ramki, bo czasem wiecie, jak te ramki są zgrubiane, jedna, druga, trzecia, to później się je wychodzi tak, że nam brakuje miejsca na pół ramki. Więc ja już bym w tym momencie lekko to zsuwał tu, gdzie węza, żeby też poprawnie wybudowały, to ten odstęp trzeba zachować taki, jak ma być. Nic tutaj nie dodawać więcej niż hoffmanowskie, żeby nam to odbudowały w prawidłowy sposób. No i jest w porządku. I w zasadzie przegląd skończony. Poszerzyliśmy dziesięć dni, zobaczymy jaka pogoda, ale dziesięć dni tu nie zaglądamy. Oczywiście druga technika taka, jeśli ktoś nie chce tak często zaglądać albo ma za dużo y, rodzin pszczelich, no zawodowi pszczelarze to tak nie poszerzają, jak ja poszerzam dla was na tych filmach, bo to sobie przy stu ulach czy dwustu można pozwolić, ale jak ktoś ma tego bardzo dużo, no to już tutaj by poleciały, wywaliłbym tą zatworę, wstawiłbym tutaj ramkę suszu albo dwie ramki węzy, albo trzy ramki węzy i one samoistnie by się przesunęły później te, te, te pszczoły. Tutaj ewentualnie ja później bym jakieś szybkie przeglądy robił takie, żebym rozsuwał tutaj środek, zobaczył, gdzie jest czerw i tą ramkę stąd przekładał tutaj z węzą i, i w ten sposób i tak szybko by się przeglądało te rodziny. Ale ja tutaj robię filmy dla pszczelarzy hobbystów, pszczelarzy początkujących, takich, którzy mają, nie wiem, do stu uli, którzy mają więcej frajdy z, z tego pszczelarstwa niż takie przemysłowe produkowanie miodu. Ja też w ten sposób działam, że, że po prostu przeglądam i poszerzam tak, jak jest chociażby opisane to w gospodarce pasiecznej Wandy Ostrowskiej. Zamykamy i już. No i ten przegląd trwał ile? dziesięć minut, no ale to przez to, że dużo rzeczy omawiałem. Gdyby nie było tutaj kamery, no to byłoby to ze dwa razy szybciej, cztery, pięć minut, trzy minuty może i już następne ule. Chyba że właśnie byłyby zabudowy za zatworem, yy, takie dzikie, no to wtedy przy tym ulu trzeba poświęcić więcej czasu, bo trzeba najpierw znaleźć matkę, żeby tam jej nie zagnieść, to wszystko yy, wyci- wyciągnąć, wyciąć te dzikie zabudowy, dać je tutaj, otworzyć im przejście, żeby to sobie oczyściły i, i, i tam wstawić ramki z suszem czy z węzą. Dzisiaj byłoby na tyle. Za kilka dni się widzimy, myślę, bo na tym i drugim ulu, co tam kiedyś ciasto dawałem, też chcę nagrać filmik, tam już poszła węza do gniazda. Yy, też chyba dzisiaj, czy nie wczoraj, wczoraj wieczorem poszła i nagramy filmik, zobaczymy jak, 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 jak będą odbudowywać, postawimy nadstawki. Ten ul jest dwunastoramkowy, ja mam dwadzieścia pięć uli w tym momencie takich dwunastoramkowych, jest to nowość dla mnie, a od zawsze gospodarowałem na dziesiątkach i, i większość mojej pasieki jest na dziesiątkach, więc będą filmy się pokazywać i z dwunastek, i z dziesiątek. Bo ja też trochę będę eksperymentował teraz, na, będę uczył się w zasadzie gospodarki pasiecznej na, na, na ulu dwunastoramkowym, bo chcę troszeczkę inaczej podejść do tematu niż przy ulach dziesięcioramkowych, gdzie się y, nad kratę przekłada czerw i, i, i znacie ten schemat. Dobrze, no to dzisiaj się żegnam. Dzięki którzy, wszystkim, którzy dotrwali do końca. Wesołych, zdrowych świąt. Odpocznijcie.
I później bierzemy się ostro do pracy, bo sezon już nas goni. No już się zaczyna, najbliższe trzy miesiące będą hardkorowe. Cześć!